15 pięknie przystrojonych choinek stanęło w centrum Grodkowa. Dekorowaniem zajęły się dzieci ze szkół podstawowych i przedszkoli. Konkurs na najpiękniejszą choinkę to dobry pomysł na świąteczne ożywienie rynku.
Ja nawet wiem, że ludzie czekają co roku na te choinki i zastanawiają się, czy ten konkurs będzie w tym roku obecny. No i szkoły też na pewno, bo później każde dziecko zaciągnie mamę i mama, mama, to nasza choinka. Także no cudowne to jest, że nasze miasto się jednoczy tutaj gdzieś w centrum.
Komisja oceniała estetykę, pracochłonność i wytrzymałość na warunki atmosferyczne. Pierwsze miejsce zajęło niepubliczne przedszkole w Gałązczycach.
Mamy dwa drugie miejsca. Podstawowa szkoła w Lipowej i drugie miejsce to jest przedszkole publiczne numer 2 w Grodkowie. I mamy również dwa trzecie miejsca, to jest szkoła podstawowa w Jędrzejowie i niepubliczna szkoła podstawowa w Gąszczycach.
Dzieci wraz z nauczycielami mieli różne pomysły na dekoracje. Na choinkach pojawiły się symbole miasta, laminowane łańcuchy, ale także bombki w kształcie kartoników na mleko czy skarpetek.
Jedyny regulamin, jaki istnieje, to po prostu temat świąt i wyobraźnia dzieci oraz nauczycieli. No i patrzymy też na to, czy choinki są ubrane w sposób, który przetrwa trochę warunki atmosferyczne. Także to jest na pewno ważnym argumentem tutaj do oceny każdej z choinek. Z roku na rok widzimy, że coraz bardziej sobie radzą. Na jednej choince jest nawet cały łańcuch zalaminowany, także gratuluję tej szkole za cierpliwość laminowania całego łańcucha.
I wszyscy starają się co roku, to w ogóle widzimy po ubranych choinkach, że ubrane są coraz lepiej, są zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi i wyglądają coraz ładniej.
Ozdobione choinki będzie można oglądać w centrum miasta do końca roku. Zwycięzcom konkursu gratulujemy i czekamy na kolejną edycję już w przyszłym roku.